Przyszliśmy tutaj złożyć na ręce prezydenta petycję, którą przez ostatnie, ostatni tydzień, ostatnie siedem dni podpisało prawie dwa i pół tysiąca mieszkańców, głównie Olsztyna. E, bardzo nas cieszy tak e, pozytywne poparcie, gdyż nasza akcja spotkała się przede wszystkim z pozytywnym odzewem. E, myślimy, że jest nawet więcej osób, które oczywiście popierają nasz, nasze postulaty. Po prostu nie każdy mógł podpisać się, czy to online, czy też fizycznie. My też mieliśmy ograniczenia, jeśli chodzi o możliwości zbierania podpisów na mieście. Jak widać, nie wiem, czy to nagrywane jest, <laughs> petycja to jest aż tyle stron. Wszystko to są podpisy z mnóstwem komentarzy bardzo ciekawych. No i co? Cóż mogę więcej powiedzieć? Każdy, cały Olsztyn już chyba się dowiedział, na czym polega naszym pety-, nasza petycja. Są to, to jest praktycznie pięć punktów programowych. Trzy pierwsze to są standardy dotyczące drzew, czwarty punkt to są standardy zarządzania pozostałą zielenią i, i piąty punkt to są zasady udziału społecznego w zarządzaniu zielenią. To dziś złożymy. Na ten moment nasze oczekiwanie jest takie, że będziemy czekać na reakcję prezydenta. Jednocześnie z, z tą petycją składamy wniosek o konsultacje społeczne. Czy coś mam jeszcze dodać?
My jesteśmy bardzo jakby zdumieni, zaskoczeni i szczęśliwi, że tą petycję poparło ponad prawie dwa i pół tysiąca mieszkańców Olsztyna. Jest to, jak zbadaliśmy, jest to największe poparcie od ponad dwóch lat takiej akcji społecznej, zupełnie oddolnej, zupełnie przygotowanej przez mieszkańców spontanicznie w reakcji na to, co się dzieje z zielenią w Olsztynie. I okazuje się, że nie tylko my jesteśmy zbulwersowani, zmartwieni tą sytuacją, ale również mieszkańcy Olsztyna bardzo ochoczo, bardzo entuzjastycznie do tego podeszli i w ciągu tygodnia prawie dwa i pół tysiąca osób podpisało petycję właśnie w sprawie przyjęcia standardów gospodarowania zielenią miejską w Olsztynie. Także jest to ogromny znak. My nie reprezentujemy tu naszej dziesiątki czy siódemki, tylko powierzyło nam pewne zaufanie prawie dwa i pół tysiąca mieszkańców Olsztyna. Także to jest naprawdę poważny znak i sygnał, że ludziom w mieście się to nie podoba.
Jednocześnie jeszcze chciałam dodać, że wysłuchaliśmy też kilka takich, takich sytuacji, gdzie ludzie opowiadali o tych drzewach.
Podejdź, Magda, przepraszam. Jeszcze krok.
Opowiadali, jak je sadzili, opowiadali, jak je podlewali, jak z czwartego piętra wynosili kubłami wodę, żeby one przeżyły. I po pięćdziesięciu latach zostały ścięte. To są historie z życia, które przy okazji tej całej akcji też wyszły. Proszę przeczytać, jak ludzie emocjonalnie do tego podeszli, jak ludzie chcą, żeby ta zieleń była, nie tylko drzewa, ale tylko y, takie enklawy zieleni w naszym mieście. I wszyscy szczycą się tym, że Olsztyn jest miastem zieleni. I my właśnie dlatego tutaj jesteśmy, żeby ten Olsztyn był miastem zieleni.
To może jeszcze podstawowe pytanie, co dalej? Jaki macie Państwo harmonogram? Jak to ma wyglądać według Państwa?
Harmonogram jest...
Dawaj, dawaj.
Nie mamy takiego konkretnego harmonogramu. Na razie zrobiliśmy to, co sobie zamierzaliśmy. Naszym głównym celem przez ostatnie kilka tygodni to było przygotowanie tej petycji i zebranie jak największej ilości podpisów. Teraz tak jakby kolejny ruch jest po stronie ratusza. My oczywiście zastanawiamy się, w jaki sposób dalej to funkcjonować. Przede wszystkim na pewno Zielony Olsztyn będzie na swojej stronie internetowej, na profilu Facebook będzie przez najbliższe dni, tygodnie zamieszczał informacje na temat tej petycji. Będziemy przybliżać poszczególne punkty, wyjaśniać, na czym ma polegać. Będziemy też zapraszać do dyskusji na ten temat. To będzie jakby taki wstęp do kolejnego etapu, kiedy przejdziemy do rozmów z ratuszem na temat wdrożenia. No i oczekujemy, tak jakby naszym planem jest to, że na wiosnę to składamy petycję i chcielibyśmy, żeby już latem te standardy zaczęły obowiązywać w naszym mieście. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Petycja do prezydenta, to gdzie możemy się udać, żeby złożyć?
Tam na końcu korytarza jest y, skrzyneczka siwa i tam można złożyć.
Do skrzyneczki, nie ma żadnego potwierdzenia odbioru, coś takiego?
Y, Wyjdzie pani z kancelarii i...
Obok tej skrzyneczki, tak?
Tak jest. Gdzie to będzie?
Na końcu korytarza.
Dobrze. Dystans, dystans proszę zachować. Coś pomóc?
Petycja do mamy też jakąś skrzyneczkę podobną, z potwierdzeniem poprosimy.
Z potwierdzeniem czy bez? Bilecik do kancelarii poproszę tutaj.
Tak jest.
I dystans proszę zachować.
Tak jest. Kancelaria jest, tak? pięćdziesiąt dwa.